Drodzy Państwo, chcąc wprowadzić pokrótce Państwa w taki świąteczny nastrój, pragniemy przedstawić wyjątkowych gości. Gości, którzy są u nas po raz drugi, byli w ubiegłym roku. Młodych artystów, którzy swoim występem w tym roku także umilą nam dzisiejsze opłatkowe spotkanie. Zaprośmy oklaskami, zachęćmy ich do występu na naszej scenie. Uczniów Szkoły Podstawowej nr 1. Przywitajmy ich oklaskami.
Kiedy rodzi się człowiek, wielu się raduje. Szczęśliwy ten nowonarodzony, gdy w rodzinie się znajduje, gdzie jest miłość, radość, zgoda, gdzie każdy każdemu pomocną dłoń poda. O tym wie najlepiej najświętsza rodzina, w której na świat przyszła maleńka dziecina.
Jakie ich spotkały dole i niedole, o tym wam opowiem w trudzie i w mozole. Jeśli więc zachcecie zobaczyć ich drogę, spytajcie anioła, on wam wszystko powie. To on był zwiastunem tej radosnej nowiny o narodzinach tej boskiej dzieciny.
Jaki piękny jest ten wieczór i na niebie gwiazdy świecą.
Każda z nich tak pięknie świeci. Jedna z nich aż do nas leci. To nie gwiazda, ale anioł ku nam już nadchodzi. Może jakieś wieści niesie? Chyba król się dziś narodził.
Tak, to prawda jest od wieków. Razem wyruszymy w podróż do Betlejem, by zobaczyć Jezusowe dzieje. Poczekajcie tu chwileczkę, ja niebawem wrócę. Tylko coś Maryi powiem, serce jej poruszę. Bądź pozdrowiona, pełna łaski, niech Pan będzie z tobą. Przynoszę od Boga wspaniałą nowinę. Zostałaś wybrana na Matkę Bożą.
Teraz Maryja rozważa to w ciszy i jakoby z oddali Boga głos słyszy. Pragnie dać odpowiedź godną tej nowiny, że zgadza się być matką dla Bożej dzieciny.
Wędrować.
Kto tam?
Gospodarzu miły, użycz nam gościny. Jesteśmy pielgrzymi, utrudzeni drogą. Dalej nasze nogi iść już nie mogą.
Nie ma miejsca w moim domu. Każdy kąt jest obłożony. U mnie każdy chce być dzisiaj dobrze obsłużony.
Maryjo, tutaj nie ma miejsca. Pójdźmy jeszcze dalej. Może u innego gospodarza znajdziemy posłanie.
Jeśli nie ma miejsca dla nas, chodźmy dalej. Widać taka wola Pana.
Kto tam?
Proszę was o nocleg. Jesteśmy strudzeni. Przed nami długa droga. Może u was odpoczniemy?
Nie ma miejsca u mnie, przecież słyszysz, goście się zjawili. A zresztą, coście za jedni, mówcie prędko, żeście ze snu głębokiego mnie zbudzili.
Drogi gospodarzu, jeśli serce Twe życzliwe, przenocujcie u siebie naszą ubogą rodzinę.
Nieopodal mego domu, szopa jest dla bydła, może ona wam za schronienie na noc wam się przyda.
Królem i nie ma innego. Zapytajcie o to arcykapłana mojego. Czy magowie mają rację, mówiąc o królu nowym, co ma się narodzić w Betlejem ubogim?
Tak, Herodzie, o tym królu stoi napisane, że w Betlejem narodzi się ten, który będzie królem, pasterzem i panem.
Cóż to za absurdy? Sen zły zaraz minie, ja swej władzy nie oddam. Dostojni magowie, idźcie zatem śpiesznie zobaczyć to dziecię. O jego istnieniu w drodze powrotnej mi opowiecie.
Ojcze prałacie, potrawy pobłogosław.
Ty, pasterze, przyjmij dary nasze szczerze.
Przyjmij oto bochenek chleba, co jest darem dla nas z nieba. Zawsze jemy go ze smakiem, niech i tobie go nie braknie. Przyjmij i trochę muzyki, niech zagrają nasze smyki, niech cały świat uzna w tobie Pana w najwyższej osobie.
Zatem dzielny Józef, co z rodu był Dawida, wziął ze sobą Maryję i swą drogę rozpoczyna.
W tym roku po raz 14 spotykamy się na spotkaniu opłatkowym w Komendzie Miejskiej Policji w Słupsku. Dziękuję serdecznie za przybycie. Pozwolicie, że z imienia i z nazwiska przywitam nowego starostę słupskiego, pana Zdzisława Kołodziejskiego. Po raz pierwszy. Nie po raz pierwszy, ale po raz pierwszy w roli przewodniczącego Rady Powiatu Słupskiego, pana Jana Olecha. Witam wszystkich serdecznie, przedstawicieli samorządów, liderów samorządów terytorialnych powiatu słupskiego. Witam wszystkich komendantów, dowódców jednostek, dyrektorów szkół, prokuratorów. Witam też przedstawicieli nadleśnictw, szczególnie zaprzyjaźnionych w ostatnim czasie z nami. Witam także serdecznie funkcjonariuszy policji, funkcjonariuszy, funkcjonariuszki, witam pracowników cywilnych. I chciałbym, bo taka jest ku temu okazja, złożyć Wam wszystkim najserdeczniejsze życzenia. Życzenia świąt <laughs> Wielkanocnych, świąt Bożego Narodzenia, jeszcze do wiosny troszkę czasu, świąt Bożego Narodzenia. Życzę, żebyśmy wszyscy znaleźli czas na to, żeby spotkać się w gronie rodzinnym, żeby te święta spędzić razem. Żeby udało nam się zwolnić, żeby zastanowić się nad tym, co jest dobre, co jest lepsze. Mam nadzieję, że wszyscy na to czas znajdziemy. Wszystkim policjantom i policjantkom życzę tego, żebyśmy zawsze wracali ze służby bezpiecznie. Życzę Wam sukcesów zawodowych, sukcesów w życiu rodzinnym. Tym, którzy będą pełnić służbę w czasie świąt, życzę, żebyście szczęśliwie, bezpiecznie wrócili do swoich domów. Pracownikom cywilnym, bo też chciałbym złożyć serdeczne życzenia i podziękować za to, że Bez waszej pracy ta cała policja w całej Polsce nie dałaby rady funkcjonować w taki sposób, jak funkcjonuje. Chyba jedyna taka w ostatnim czasie nadzieja i dobre światełko dla was, że prawdopodobnie od stycznia dostaniecie wszyscy podwyżkę 145 zł brutto i to od wielu lat to jest śmieszna, śmieszna, śmieszna kwota, ale proszę Państwa, pierwszy raz ja nie będę musiał się martwić, żeby podnosić minimalną, żebyście tą minimalną mieli. Także słuchajcie, to dla tych, co nie wiedzą, takie są zarobki pracowników cywilnych. Ale o miłych rzeczach. Jeszcze raz, za chwilę będziemy sobie składać życzenia indywidualnie. Jeszcze raz życzę wszystkim wszystkiego, co może być tylko najlepsze. Żebyśmy zawsze mogli spotykać się w tym gronie i przede wszystkim zdrowia. Jeszcze raz wszystkiego dobrego.
Kłopoty wyborów, jakie drogi, co wybierać, jak się trzymać, a więc sięgamy może do takiego podporu intelektualnego, związanego w kontekście tych świąt nie Wielkanocy, tylko Bożego Narodzenia. Można się pomylić zawsze, <clears throat> patrząc na pogodę. Konfucjusz, wielki uczony z VI wieku przed Chrystusem, powiedział: na zachodzie pojawi się wielki święty i uszczęśliwi ludzkość. Był taki wielki uczony, żył w I wieku przed Chrystusem, Mingdi, cesarz chiński, i wysłał posłów. Poszukiwania czyniono za tym wielkim świętym. Nie znaleziono, za wcześnie. Wyszli oczywiście inni trzej królowie. Oni oczywiście dotarli, badając i historię, i astronomię studiując, ale jeszcze inne wieści na temat właśnie przyjścia tego wielkiego, którego dzieci tak pięknie głosiły i modliły do niego. Wergiliusz, wielki również pisarz i myśliciel rzymski, powiedział: ukaże się książę pokoju, wina pierwotna będzie zmazana, a ludzkość uszczęśliwiona, bo nastąpi wiek piękna, wiek światłości.
Aby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wtedy, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się też Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna.
Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania, porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Naraz stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak że bardzo się przestraszyli. Lecz anioł rzekł do nich: nie bójcie się. Oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki, leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom Jego upodobania.
Już później zapraszam Cię do stołu. Zapraszam Cię.